Dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Historia z górnej półki, cyklu, który realizowany jest przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Opolu we współpracy z Instytutem Historii Uniwersytetu Opolskiego oraz Instytutem Śląskim. Szanowni Państwo, dzisiaj książka trochę nietypowa, na pozór nie kojarząca się z naszym miastem, ale przecież nasz cykl nie jest skierowany tylko i wyłącznie do mieszkańców Opola czy też naszego województwa. Dlaczego tak jest? Sięgnijmy na górną półkę, żeby się o tym przekonać. Otóż chciałem Państwu dzisiaj rekomendować książkę pani doktor Anny Łukaszewskiej zatytułowaną Przedszkola w Toruniu w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Ktoś mógłby zapytać, no dobrze, dlaczego Toruń w Opolu, w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Opolu? Otóż podstawowym powodem jest to, że jest to książka ciekawa, interesująca, książka, która nie dotyczy tylko i wyłącznie tego, co działo się na gruncie tworzenia, organizowania, funkcjonowania kadry, zarówno kierowniczej, jak i tej pedagogicznej przedszkoli w mieście, które znajduje się na Pomorzu, ale jest to książka, która zawiera również obszerny rozdział pokazujący to, w jaki sposób ludzie w Europie dochodzili w ogóle do utworzenia takich placówek, które zajmowały się opieką, kształceniem, wychowaniem dzieci w przedziale mniej więcej od trzech do sześciu, siedmiu lat. Zdecydowana większość z nas przeszła przez przedszkole. Warto więc sięgnąć do tej książki po to, żeby się dowiedzieć, z czego brały się korzenie właśnie opieki nad dziećmi w tym wieku, jakie wiązały się z tym obawy i jakie dawały to, dawało to szanse i możliwości. Jest to też, proszę Państwa, książka, która pokazuje, jak tworzyła się opieka nad dziećmi w okresie drugiej Rzeczypospolitej, dlatego że Toruń po decyzji Paryskiej Konferencji Pokojowej od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku należał do państwa polskiego, ale później w okresie drugiej wojny światowej był miastem, które było silnie germanizowane. Jak w czasach komunistycznych, czyli po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym i do momentu wolności Polski, tworzyły się te e, placówki. Czytając tę książkę miałem okazję dowiedzieć się o tym, jak wiele z tych rzeczy, które dzisiaj funkcjonują w przedszkolach, nie miało możliwości zaistnieć w okresie tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Ale jest drugi, niezwykle ważny w moim przekonaniu powód, dla którego warto do tej książki sięgnąć, a przede wszystkim warto, żeby sięgnęły do tej książki te osoby, które interesują się przedszkolami, historią przedszkoli. To są najczęściej osoby, które pracowały w przedszkolach, albo też osoby, które w jakiś sposób zarządzały szeroko pojętą oświatą, czy też placówkami przedszkolnymi, tak jak było to w przypadku pani doktor Anny Łukaszewskiej, po to, żeby zastanowić się nad tym, czy nie byłoby warto sięgnąć do historii przedszkoli w ich miejscowości, w ich gminie, powiecie, regionie, dlatego że bardzo często są to placówki, które mają niezwykle bogatą dokumentację, zarówno tą oficjalną, która została przekazana do archiwów, jak i tą, która znajduje się w tych Placówkach. Jeżeli my dzisiaj nie sięgniemy po te rzeczy, a one często są w wersji papierowej, tradycyjnej, albumowej, dokumentacyjnej, jeżeli nie udokumentujemy tego, jeżeli tego nie opiszemy, może się okazać, że za jakiś czas utracimy to bezpowrotnie. Współcześnie bardzo wiele z tych rzeczy, które dokumentują funkcjonowanie placówek, o czym pisze pani doktor Anna Łukaszewska w tej książce, znajduje się w wersji cyfrowej. Śmiem twierdzić, że jest to książka, która zainspiruje w różnych częściach naszego kraju ludzi, którzy postanowią, no właśnie, sięgnąć do historii, czy to pojedynczego przedszkola, czy też grupy przedszkoli, tak jak powiedziałem, choćby w danej miejscowości, po to, żeby je opisać. Materiał jest bogaty, materiał jest ciekawy, a obiekt zainteresowania niezwykle wdzięczny, bo przecież któż z nas nie ma w większości przypadków miłych wspomnień z pobytem w przedszkolu. Gorąco Państwa zachęcamy do lektury Przedszkola w Toruniu w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, którą napisała pani doktor Anna Łukaszewska, książkę wydaną przez wydawnictwo Adam Marszałek w Toruniu. Trafia na naszą górną półkę. Dziękujemy i do zobaczenia.